Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Trail Out. I kontynuujemy sobie naszą serię. Start. Co my tu mamy? Na pewno teraz polecimy sobie dalszy etap kariery. Może by tego Rusha powtórzyć? Ja sobie go powtórzę może już poza. Albo na ten, ale tam tylko pokażę rezultat. O, to jest <laughs> dobry złoty środek. A teraz polecimy Cross Infinity, czyli jeżdżenie taką ósemkę cały czas. W sumie nic ciekawego tak w gruncie rzeczy. Tu sobie chyba zostawię tą kamerę bez kombinacji, bo tu jest dość ciasno i to jest naprawdę mało ciekawe do oglądania z perspektywy kierowcy. Chociaż może trzeba by być jednak konsekwentnym. <laughs> Ojej, a jak do tego doszło? I właśnie, jak to jest możliwe, że ja się przekręciłem w tą stronę przy zakręcie wyprofilowanym drugą? Jakby ktoś mnie zawadził. Jakoś podciął od środka. Na razie się jeszcze z nikim nie zderzyłem na środku. Dobra, ponownie się to udało. To nie jest ósemka, to jest jakieś takie bardziej pokręcone. Co ciekawe, nic się nie działo, nikogo nie zawadziłem, z nikim się nie spotkałem. Pierwszego nie dogoniłem, a on miał 14 sekund różnicy. To on naprawdę szybko pojechał. No dobra, drugie miejsce. Wyścig mało emocjonujący się trafił. Znaczy trafił się, to on jest dość, potrafi być emocjonujący, ale wyszedł mało emocjonujący. Trochę 6100 fanów. O, 990 dolarów. No to jest fajne. Dobra, lecimy dalej. To ja może sobie jednak poprawię ten pierwszy wyścig, bo nie jest na czerwono, więc raczej tak nie może być. Teraz mam auto lepsze, więc powinno być lepiej. Lepiej by było, jakbym jechał na kołach. <laughs> A nie na drzwiach. Znowu ten sam gość jest pierwszy chyba. A nie, kto inny, Sonia jakaś. Ale jak nie uderzy, to utrzyma tą pozycję. Więc trzeba było uderzyć.
No i dobra, jestem pierwszy. Zobaczymy, czy uda się to utrzymać do samego końca. Tu może być problem, bo ja sobie na tym odcinku, chociaż już tyle razy to jechałem, że powinienem sobie poradzić. O ta, znowu wjechałem w ten... Zapominam, że ja mogę tutaj ściąć przez pole, ale dosyć ważne, żebym nie ścinał przez budynek, bo ten budynek można rozwalić tylko tam wybuchem w środku. A! Na styk wybroniłem ten zakręt. Teraz pojechałem inaczej i chyba tak jest wygodniej. No i dobra. Tak jest zdecydowanie lepiej w tabeli wyników. A poszło szybko. Szybsze auto. Bez wypadków większych to i szybciej poszło. Next. 1200. Nice. <laughs> Ten się cieszy. Dobra. Lecimy trzeci. A, pozostało jakby do wygrania. O, tu w ogóle mi przekreśliło już. Czyli to trzeba zaliczać na pierwszym. O kurcze. Monoclass. Grand Canyon. Zobaczymy, jak tu pójdzie. Będą takie same auta, więc już to takie fajne auta. Zawsze lubiłem ten kształt aut. Taki typowy stary sedan amerykański. Chyba amerykański to jest taki kształt. Tak mi się jakoś kojarzy. Z GTA San Andreas mi się kojarzą te auta. A Monoclass się liczy już tylko skill teoretycznie. I to jest najgorsze. <laughs> Najlepsze i najgorsze zarazem. No, jeszcze tak troszeczkę mocniej, albo jakbym z boku uderzył, a nie z tyłu. Dobra, dohamowałem w złym momencie. A! Za wcześnie nitro odpuściłem, mogłem go tutaj strącić ładnie. Dobrze, nie zblokowałem się nim i teraz tamtego dogonić. A nie, to mam jeszcze dwóch, o kurczę, to niedobrze. Myślałem, że tylko jeden jest przede mną. A, bo on tutaj bokiem poszedł. Inną ścieżką.
Dobra, wypchnięty chyba. Tak dość dobrze. Nie najlepiej, bo jest zaraz za mną, ale lepiej niż jakby był przede mną. Oj, tego się obawiałem. <laughs> Że ten płot jest dość słaby. Ale zrestartowało mnie dość szybko. Jestem zaraz prawie na tej samej pozycji. <clears throat> To niezbyt dobre, ale... Okej. O, jestem na trasie dalej. <laughs> Tylko nie widzę tego z przodu już. Więc chyba już pozostanę na tym drugim miejscu, o ile jeszcze tego nie stracę. No to tyle. Zostaję na drugim. <laughs> Z jakimś krzaczkiem. Dobra, dwa wyścigi na drugim. Co to oznacza?
Mihalych, I have installed the Fest app for you. There you can accept challenges from fans, get more popularity for it, and also collect donations. Check it more often, it will help you.
Dobra, mam aplikację do wyzwań. <laughs> Możemy tam dostać achievementy, donaty. To już całkiem jak jakiś YouTube. <laughs> Dobra. Tylko gdzie się w tę łapkę wchodziło w My Progression? Tu jest, no. Fest Up. Co my tu mamy? Mogę wszystko zaakceptować? Okej, zobaczmy wszystkie donations. O, donaty. Aha, zbieramy. Trzeba wchodzić i klikać, dobra. Aha, odebrałem jakąś nagrodę z achievementu. Jedziemy. Tu jest na 92%, to na razie to zostawię. Lecimy do następnego, jak się odblokowało. Demolka na start. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest demolka na lodzie, to nie jest łatwe, bo tu auto nie chce za bardzo się słuchać. No właśnie, nie wyszło mi to na start najlepiej. Chciałem zrobić unik, a wywaliłem się w największą kraksę. Dobra, tu mnie chłop ściga. To mnie dogonił. Kurczę, jak się uwziął.
Że też z botem sobie nie radzę. Ojoj. Ten zielony już któryś <laughs> raz jadę, ten wyścig. Bo dwa razy sobie grałem jeszcze poza nagraniem na innym save'ie. I ten zielony zawsze w kółko jeździ. Dobra, mam auto już dość mocno skatowane. To niedobrze. Trzeba ich trochę pounikać. <laughs> Żeby się sami porozwalali. No nie. On na mnie ewidentnie poluje. A ja się sam dobijam. Oj, tyle. <laughs> Pokazał. Ile punktów? Ósme? Szóste. Restart. <coughs> Bo nawet auta nie mam naprawionego. Znaczy nawet auta... Tylko auto mam zepsute, a nic nie zarobię za szóste. Dobra, udało się uniknąć wszystkich. Oni niech się trochę porozbijają, co prawda ja tracę za to punkty. Ale martwy też ich nie zdobędę. Szybko uciekamy. I w zielonego punkciki nabijać. Bo on jest jakiś trochę taki inny. Ło! Wyczuł moje przyspieszenie. Ajajajajaj, victim. Dobra, dużo pouderzałem, ale nie wiem, czy za to coś dostałem. Tej się chyba skrzynia zacięła. Pałuję. Ci się kręcę w kółko. No, coś się buguje ewidentnie na tym trybie. Dobra, jestem pierwszy, jeśli chodzi o punkty, ale żeby to utrzymać, nie mogę teraz jeszcze zginąć. Tylko muszę dalej punktować. Ajajajajajajaj. Dobra, mam nadzieję, że mi to na plus wyjdzie.
Au! No i wycelował. Jak teraz? Na pewno było lepiej, ale... Trzeci. Dobra, zostawmy to może. Zobaczmy, czy opłaci koszty. 49 tysięcy fanów, zyskałem 7. 6, 600, 660. <laughs> Fajnie to auto wygląda teraz. Dobra, lecimy monoklas. Aha, w top 3 muszę być. Okej, żeby wygrać. Czyli nie muszę pierwszego miejsca w tych wyścigach zajmować, czyli mogę się skupić po prostu na zabawie, a nie muszę jakoś tak strasznie na zwycięstwo. Uuu. Fajna autka. Autka, które do Polski przybyły jako suwy chyba. Znaczy do Europy w sensie, bo to jest taki stary typ pojazdów w USA, przynajmniej po filmach tak się wydaje, które tam były, taki typ nadwozia, który był bardzo tam popularny. A u nas nie było ogólnie takich dużych aut chyba w takich latach 90. i tym podobne. Tak nie kojarzę. W Volkswagen ten T1 czy jakoś tak to się nazywa, to nie jest zbytnio duży. Tym podobne, chociaż tam też był on znany, ale tych takich typowych to jest właśnie... Zresztą tu były takie silniki ogromne też. Jak z tego co kojarzę, a nie wiem czy dobrze kojarzę. W ogóle się tak próbuję mówić, jakbym się znał, a się kompletnie nie znam. <laughs> Tak coś mi świta, tak coś... Wiem, że dzwoni, ale nie wiem w którym kościele, jak ktoś mówi przysłowie. <laughs> O, helikopter. Ciekawe, czy są jakieś easter eggi, że na przykład jakiś tam wybuch gdzieś w tle w okolicy tu widoczny jest, czy coś. Ej, daleko mi odjechali ci dwaj z przodu. Nie wiem, czy jestem w stanie ich jeszcze dogonić. Ojejku! Jak się dziwnie to auto steruje, jak się tak rozpędzi. Trafiłem go w drzewo? Chyba tak, czy nie? Nie, pojechał tam na prawo, o kurczę. Wymanewrował. Muszę go przed zakrętem jeszcze uderzyć. O, bardziej to siebie wypchnąłem.
O! Teraz jest pewniaczek, chociaż on się dość mocno obrócił, więc jest pewnie dalej w dobrym kierunku. A, przyspieszamy. Przynajmniej za auto nie muszę płacić. Okej, on coś tu rozwalił. Gdzie mam jechać? Chyba jest okej. <laughs> Okej, on się tam gdzieś teraz zgubił już sam. To dobrze. Muszę się chyba troszkę bardziej rozpędzić, zwłaszcza że to jest długa prosta. Dobra, widzę go już. Czy gdzieś mi mignął, ale... Ojejku, jaki cień. Zdradliwy. <laughs> Lecimy! Dobra, nadal jestem drugi, a on się nie oddalił. Troszkę zbyt łatwo działa to restartowanie automatyczne. Ono powinno tam te jakieś 2 sekundy mnie z tyłu zostawić. A tu mnie prawie w tej samej pozycji daje. Co robi troszkę grę za łatwą. Bo można bezkarnie wypadać. Coś czuję, że tu zaraz meta będzie. Bo to jest jedno okrążeniowe. Ej, ten na billboardzie jest ten sam pierwszy co tutaj. Niedobrze. Na minimapie się wydaje, że jest tak blisko, a on jest tak daleko. Chociaż nie jest jakoś super daleko, ale za daleko, żeby go jakoś tam capnąć. Ostatni zakręt, gdzie mogę go uderzyć albo stracić pozycję. O, o, jestem coraz bliżej. Uderzyć, uderzyć, uderzyć! Albo minąć. O, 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 jedno i drugie. O, olej na drodze. <laughs> Zwycięstwo, oh yeah. <laughs> Coś dźwięki w ogóle na koniec się ten chyba było. Miała być muzyka ten, uzupełniać ten element gry. Dobra. 20 tysięcy fanów. Dobra, zobaczmy w apce.
O! Udało się, dostałem. Co tu jest? Dwa auta mam zniszczyć. Can you reach 241? Co to? 241 to co to jest? A, 3 na 3 mogę mieć aktywne. Ajajaj, niedobrze, bo zaakceptowałem dwa z tymi windshieldami, a nie wiem, co to jest. Rozwalone auto nadal. Wali z niego olej i wszystko. Może je naprawmy. 76 dolców. To bańka oleju chyba. Tylko za to by była. <clears throat> Chyba że przelane z jakiegoś innego auta ze złomu. No lecimy dalej karierę. Co to w ogóle za tryb? Cross. 3 okrążenia. Czyli krótki taki tor. Bo cross to są tory. Rush to są chyba te trasy rajdowe takie. <clears throat> A derby to derby. Dobra, tutaj to jest tyle lipa, że mam mały wpływ na to, który będę. Znaczy mam wpływ duży, ale to jest tak, że na początku jak się przypadkiem ustawi, to później jest ciężko to zmienić. Ewentualnie można jeszcze czekać na środku i polować na te... O kurczę, co tu się wydarzyło? Tu, gdzie jest prosto jazda? Ojejku. A mi przyrżnęła. Nie, dobra, tu już... Ja bym to zrestartował, tu jest bardzo źle. Muszę pamiętać, żeby w tym tunelu pilnować własnej pozycji i tam nie ma przeszkód nie do rozwalenia, więc mogę jechać tak o. Tak jak chcę, a nie, że coś muszę unikać. Bo ja próbowałem ominąć... Czy to jest rura? Próbowałem ominąć te przeszkody i żem się po prostu obrócił niepotrzebnie. Ciasno, ciasno po wewnętrznej i jesteśmy przed nim. Oj, opony. Dobra, jestem drugi, jeden gdzieś tu jeszcze mi ucieka. Znowu ten sam. Ajajaj, może go znowu dogonię na samym końcu. Chyba na dwóch kołach jechałem. Bo tak dziwnie auto było mało sterowne. Ej, pierwszy jestem, on gdzieś wypadł. Super, teraz tylko muszę pilnować, żeby tego nie stracić. Bo nawet nie widziałem, kiedy go minąłem.
Oj, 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 oj. W ogóle trasa się nie pokrywa <laughs> z mapą. Dobra, jestem pierwszy. Udało się to utrzymać do końca. Elegancko. 2000 dolarów. Nieźle. Dobra, i co my tu mamy teraz? Naprawię sobie auto. Czy mam do kupienia jakieś lepsze? Bo coś mi się tu świeci, że jest coś nowego. Uuu, i to sporo mam aut do kupienia. Pick up. O kurczę, ale fajny. Dobra, ale ja nie wiem, co ja potrzebuję w sumie. Jak to wygląda? W karierze? No, odblokowało się nowe. Trzeba mieć te auta, żeby to pojechać? Zobaczmy. Nie, mogę tym wystartować. To nie wiem, jak to działa. O, tu jest lista medali. Ej, nie chciałem tego klikać, chciałem to przewinąć. No nic. <laughs> Coś mi się tu fajnego odblokowało? No jest trochę jakichś nowych tras. Dobra, to w tym odcinku by było to na tyle. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.